Cześć, ja nazywam się Tymon, a to jest mój nowy film, to jest mój pierwszy film na nowym kanale, pierwszym kanale na YouTubie i chciałbym, żebyś pamiętał, że jeżeli więcej tego typu filmów byś chciał, chciała na tym kanale, może o tej tematyce, a może o innej, to zrób to, co potrzeba, czyli subskrybuj, naciśnij dzwoneczek i inne rzeczy, które są ku temu potrzebne. Jednocześnie też ważne, żebyś wiedział, wiedziała, że już jakiś czas w temacie działam. Mianowicie na samym dole tego filmu wkleję link do fanpage'a na Facebooku. Kliknij like, też zrób wszystkie te rzeczy, które są potrzebne, żeby na bieżąco móc obserwować, co się dzieje na naszym kanale w High Life STRATEGiE. Teraz przechodząc do tematu dzisiejszego. Jako że mamy takie czasy, gdzie większość czasu spędzamy oglądając telewizję, internet, siedząc w telefonie, czasami zapominając w ogóle, kim my jesteśmy, nawet do takiego stopnia, i robiąc te rzeczy zbyt dużej ilości, niestety ma to wpływ na to, w jaki sposób na co dzień się czujemy. Nie jesteśmy w stanie za bardzo odnaleźć się w obecnej rzeczywistości, może nas nawet przytłaczać, a tego za bardzo byśmy nie chcieli. I tematem dzisiejszego nagrania jest właśnie medytacja, regularna medytacja, która ma pomóc tym wszystkim rzeczom, a po to też między innymi, aby czuć szczęście, czuć taką przejrzystość wewnętrzną, czystość i umiejętność radzenia sobie z wszystkimi problemami, które nas dotyczą. I po prostu najzwyklejsze, najprostsze w świecie szczęście, do którego myślę, że każdy bardziej świadomy lub mniej świadomie dąży, po to, żeby po prostu wyciągać jak najwięcej z tego życia pozytywów, nauki i tego, co potrzebujemy. I chciałbym, żebyś wyobraził sobie taką sytuację, gdzie wstajesz jak co rano naturalnie wyspany, uśmiechasz się i czystość jakiejś wewnątrz doświadczasz, nie wynagrodzi żaden nowy iPhone, iPad czy telewizja. Jest miło, przejrzyście i nie możesz się doczekać kolejnego dnia doświadczania, nauki i po prostu życia. Gdy z kimś rozmawiasz, czy mocniej dyskutujesz, a może nawet kłócisz się, to wyraźnie jest odczuwalna w tobie wewnętrzna taka przestrzeń między tobą a z całą sytuacją, drugim człowiekiem, która daje wybór i luz emocjonalny. Już nie bierzesz osobiście tego, co się dzieje, a spokojnie słuchasz, widzisz, czujesz i jakby odpowiadasz zgodnie z sobą, a może milczysz, bo tak w tym wypadku będzie lepiej. I tak twoja jakość wewnętrznego życia wciąż wzrasta, rozwijasz się, wiesz naturalnie, w którą stronę chcesz iść i co robić.
Ja osobiście tego typu doświadczenie wykonuję 2 razy dziennie od już około 4, może trochę więcej miesięcy. Robię to podobnie jak uważam, że większość z nas mogłaby robić, powinna robić, czyli tak samo jak wstajesz, czy przed śniadaniem, czy po śniadaniu, po prostu idziesz umyć zęby, a może bierzesz prysznic, niektórzy robią to 2 razy dziennie, czy po prostu tuż przed snem to, co robisz, to myjesz zęby. Tak samo jest z medytacją i tak samo można to wtłoczyć jako nawyk, który jest totalnie czymś fundamentalnym i podstawowym. Warto to po prostu w swoim życiu gdzieś tam regularnie wprowadzać i doświadczać, robić to tak jak powinno się, tak jak trzeba. Ja w perspektywie jakby nauk i teorii, które z jednej strony wyciągnąłem między innymi z takiej książki Osho, czytałem tych książek parę, to po 2-3 tygodniach takiego działania zmienia się struktura mózgu. Zupełnie inaczej zaczynamy odbierać rzeczywistość. To, co w tych czasach jest dobrze znane, o czym wcześniej mówiłem, czyli taki rodzaj przeciążenia, w tym momencie będzie o wiele bardziej pod waszą kontrolą i będzie ta wewnętrzna przestrzeń odczuwalna dookoła ciebie, co myślę, że jest bardzo, bardzo istotne i potrzebne. Pewnego dnia pamiętam, jak czytając właśnie jedną z książek, między innymi Osho, siedziałem sobie jak zwykle na łóżku, czytałem książkę. Ja ogólnie często czytam, jednak tym razem poszło inaczej, bo po 15 minutach mniej więcej przestałem i wszedłem w taki rodzaj głębokiej refleksji, aby ostatecznie coś ważnego zrozumieć, czym chwalę się z tobą. Taka obserwacja, czyli właśnie medytacja, ona rozpuszcza negatywne emocje, a powiększa pozytywne. To jest, dla mnie to była rewelacyjna wiadomość, bo gdy powiększasz, gdy możesz jeszcze bardziej odczuwać te pozytywne aspekty, a te, które nie do końca ci pasują, po prostu je rozpuszczasz, tylko i wyłącznie obserwując je, wpatrując się w nie, to sam z siebie ten fakt jest dla mnie z jednej strony prosty, czego ego zazwyczaj niezbyt akceptuje, natomiast robiąc tak prostą czynność, okazuje się, że większość problemów jesteśmy w stanie niwelować w swoim życiu. To, co się pojawia jeszcze, to jesteś o wiele bardziej skuteczniejszy, skuteczniejsza, potrzebujesz mniej poprzez mniejszą ilość czasu, którą musisz poświęcać na sen. Dużo bardziej zmniejsza się stres w twoim życiu.
To, co też u Osho przeczytałem na przykład, to wreszcie możemy patrzeć na swoje wszystkie, wszystkie problemy, których doświadczamy, z odpowiedniej perspektywy. Trochę jakbyśmy byli na najwyższej górze świata i z tamtej perspektywy patrzyli na małe problemy, jak się okazuje problemiki, które tak naprawdę nie muszą mieć na nas takiego wpływu, jak do tej pory miały. Zauważyłem, że stalowa koncentracja się w pewnym momencie uruchamia i obecność w danej chwili, w której jesteś, i to się dzieje automatycznie. Co ciekawe, to jest dosyć kluczowe, że automatycznie w momencie, kiedy rozmawiam z jakąś osobą, czy pojawia się problem, sytuacja jakaś, którą trzeba rozwiązać, włącza się koncentracja i obecność, która bardzo pomaga. Z innymi ludźmi często włącza się automatycznie też rodzaj empatii. Czujemy tą jedność, o której często się powtarza przy medytacji z innymi ludźmi, ale też ze zwierzętami. Ja swoją drogą od już czwarty rok nie jem w ogóle mięsa, co też mi dodatkowo pomaga. Natomiast ten brak przygniecenia obowiązkami i ten rodzaj takiej czystości wewnętrznej, spokoju głębokiego, który wychodzi z siebie naturalnie, to jest też jako jedna z cech, które się bardzo często naturalnie, automatycznie pojawiają. I tak sobie też myślałem, że gdybym mniej więcej 5-10 lat temu dowiedział się o tym, o czym teraz Tobie właśnie mówię, myślę, że bym był w zupełnie innym miejscu niż obecnie się znajduję. I to jest kluczowe. W praktyce ta medytacja, o której wspominam, którą robię, polega na tym, że ja zaczynam od 10 minut w taką jedną sesję rano. Później 10 minut wieczorem. To na czym się skupiłem, to pierwsze, wyprostowane plecy podczas takiej medytacji. Mudra to się nazywa, czyli jedną rękę kładę w ten sposób, drugą na nią nakładam, w ten sposób trzymam palce. I kładę sobie ją na nogach sobie w ten sposób ręce. Dodatkowo moje oczy są skupione na około 45 stopni w dół, wpatrują się w jakiś punkt, w jakiś martwy punkt, co jest istotne, nie w jakieś, nie wiem, w innego człowieka, czy patrzymy, czy leżącego, czy na przykład, nie wiem, zwierzątko, które akurat ma tam, załóżmy, klatkę, tylko chodzi o to, żeby to był martwy punkt. Wpatrujemy się w ten oto punkt, liczymy jednocześnie do 10, mniej więcej w tempie na zasadzie jak co sekundę, czy na przykład jak słyszysz, czujesz bicie swojego serca, to raz, dwa, trzy, tylko po cichutko oczywiście liczysz. I co jest istotne, język sięga do twojego podniebienia i jest do niego przyklejony.
Żeby do siebie za bardzo nie gadać głosami wewnętrznymi. Czy jeszcze jest coś istotnego? Ja sobie włączam minutnik, zaczynam od 10 minut, teraz obecnie przeszedłem już przechodziłem przez 12 minut, obecnie 13 minut każda medytacja. Natomiast tak jak będziemy wewnętrznie to czuli, można to coraz bardziej powiększyć. Moim celem jest to, żeby pół godziny dziennie łącznie sobie medytować, czyli 15 minut rano, po śnie 15 minut wieczorem, czyli tuż przed zaśnięciem. I właśnie w ten oto sposób i to, co przed momentem przedstawiłem, chciałem Was zachęcić do pewnego rodzaju zajęcia, nowego nawyku, który myślę, że warto wdrażać. Zapraszam Was do, tak jak wspominałem wcześniej, subskrybowania, do obserwowania. Mam nadzieję, że będzie tak, jakbyście tego oczekiwali i razem sobie w tym pomożemy. Dzięki, trzymajcie się, cześć.